Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy, zaczynamy nowy dzień. To jest najlepsze, słuchajcie, w, w tych miesiącach, miesiącach <clears throat> letnich, że jest godzina piąta. Możemy sobie z kawą, z cynamonem wyjść i posiedzieć. Jeszcze w ciszy, no bo to wszyscy śpią. I sobie tak pomyśleć, pokontemplować, popodziwiać to, co urosło, to, co rośnie. Generalnie w lato to ja mało bardzo śpię, bo to szkoda czasu, nie? A zimą, no to już kiedyś mówiłam, że zimą to zasypiam w zimowy sen. No, także zaraz się biorę za robotę. Oczywiście nic nie robiąc przecież, prawda? Mm.
<clears throat> Parę spraw muszę pozałatwiać. I jo, i, i taki dzień będzie. Trochę wam pokażę tam ogródka, jak to teraz wygląda. Jest coraz lepiej, zobaczymy, jak będzie dalej. Muszę ogrodzić, bo mi, patrzcie jakie pszczoły, bo mi Elmo wchodzi. Gdzie niegdzie. Po prostu, no to nie jest wskazane, żeby on tu mi właził. Mm, w ogródek. Do folii jeszcze nie sieję, bo mają być te na weekendzie przymrozki. Znaczy nie wsadzam, bo mają być przymrozki. Jeszcze sobie poczekam do tej zimnej zaśki, która niby ma być wcześniej, no ale zobaczymy. Dobra, biorę się za robotę. Muszę wam coś pokazać. Święta. Święta wiecie, święta można. Można w święta, co tam. Z racji tego, że robiłam mm, kruche, nie kruche, Boże, francuskie ciasteczka, takie francuskie, jakby makowiec, coś takiego. Z taką masą, na szybko. E, masa makowa. Nie jest taki zły skład, jest cukier, nie ma syropu glukozowego, to jest dla mnie najważniejsze. I co? Z racji tego, że robiłam to, zostało mi tej masy sporo. Miałam serek mascarpone. Miałam serek mascarpone, herbatniki i nutellę. Wypuść, wypuść! Wypuścić psy. I nutellę miałam, nie? No to tak, masło. Z czego robiłam? Makowiec, makowiec, słuchajcie. E... Bo na to musiałam znaleźć nazwę, bo ja nie wiedziałam, jak to nazwać, nie? E, I wspólnymi siłami nazwaliśmy makowiec afrykański. Dlaczego afrykański? Bo masa kakaowa, dużo kakao. No, e, mak. Czyli tak, o, i tak to wygląda. O Jezu. Zaraz wam pokażę. Tak to wygląda. O, kroimy sobie ładnie. Mamy tak, sto gram masła rozpuścić. sto gram masła rozpuścić. Wymieszać. Ile tu poszło herbatników? Połowę. dwieście. dwieście gram herbatników pokruszonych wymieszać ze sto gramów masła. Do tego dodać Myślę, że czterysta gram masy makowej, bo ja nie wiedziałam, co z nią zrobić, więc, więc dodałam do tych pokruszonych herbatników z masłem, dodałam masy makowej. Wszystko zamieszałam. Włożyłam w taką folię tą keksówkę, ale możecie to w jakiej chcecie formie zrobić i nie wykładać folią, tylko papierem. Natomiast to serek mascarpone, ten taki biedronkowy, mały, zmieszany z tą mniejszą nutellą. Na to poszły migdały. Wszystko wstawiłam do lodówki i słuchajcie, no rewelacja po prostu, rewelacja. Wszystko fajnie. Fajnie ekstra. Pycha. Nie znalazłam tego przepisu nigdzie. Nazwaliśmy to makowiec afrykański. I tak zostanie. <laughs> Szybki, łatwy, prosty. Mm, polecam, słuchajcie, polecam zrobić sobie coś takiego. Pycha. I to, słuchajcie, zimno, zimno, z lodówki. Takie orzeźwiające, dzisiaj upał, orzeźwiające. No mówię, polecam. Całkiem przypadkiem mi się to zrobiło przy robieniu na cieście francuskim gotowej masy makowej. Polecam serdecznie. Dzień dobry, oj. Podlewam sobie ogródek. Co ja mam już zasadzone? Teraz tylko wezmę to. Yy, cebula. Jasna, ciemna, czosnek. I w zasadzie to całe tutaj wszystko wypełniło. No. Tutaj będzie, pod tym to jeszcze sobie e, zrobię. E, no i tam będzie, o tu w tej długości będzie bób. Bobu dotąd gdzieś tak zrobię. I tak, mamy. Mamy folię nową. Tu też trzeba trochę. Ile ona jest? sześć na trzy? Jezu, nie wiem. Nie pamiętam. Trzy raz. No, coś takiego. sześć na trzy. Będą tutaj pomidory, chyba cayenne będzie, bo już mi rośnie ładnie. No i pomidory będą głównie, nie? Teraz to są te, wiecie, anomalie. Przeróżne, dziwne. I trzeba jakoś, jakoś żyć z tym. Ale kurczę, jak tutaj już porosło, zaczyna rosnąć. Muszę tutaj wziąć i przepielić. Zobaczymy, ile się będzie trzymała. Zaraz ja wam pokażę z tyłu.
Z tyłu, o tam dochodzi, z tyłu jaki to jest, um, jakiej firmy? Cztery okienka. No nic, zobaczymy. No kiedyś miałam taką, to, taką mniejszą, na papryki same. Zielona, ta jest biała. Zielona i co? I jeden sezon była. <laughs> No, tylko ona była taka, wiecie, prosta była, bo to małe to, to była prosta. Na szwach się pourywało. Zobaczymy jak, jak będzie z tą. Zaraz pójdziemy, zobaczymy. Tutaj jeszcze mam sporo roboty. Zobaczymy jak to będzie. Jak to będzie z nią. A to jest firma taka. A Greenker. pięćset sześćset złotych około. No i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. A ja tu widzę jeszcze, słuchajcie, jasnotę. Jasnotę trzeba wysadzić. Znaczy, Boże, zebrać. O, zbiorę jasnotę. Wysuszymy. Przeciwzapalna. Dobrze działa na płuca, na te kaszle, kaszle, kaszle wszelakie. Oczyszcza płuca. Co jest y, przydatne ziele. Właśnie tak w formie takiej kwitnącej, bo to i pyłek w środku jest. Można ją przyrządzać także jako jak y, pokrzywę, jak szpinak. Także jest wszechstronna. Kiedyś oczywiście była używana. Ja sobie to w domu posortuję w większej ilości. Teraz wszystko jest, wiecie, w tabletkach. O, tu jaka ładna. Najlepiej wszystko w tabletkach. I tak. Także zbieram jasnotę purpurową. E, większe zastosowanie ma, znaczy bardziej znana jest jasnota biała, ale ta purpurowa również ma podobne właściwości. O. Mlecz. Nie wiem, czy ja będę mniszek będę zbierała, czy nie. Nie wiem, zobaczymy. Także jeszcze tutaj ta folia mi została do podlania. Nie chcę się... O. No. Czemu tak? O. Lubczyk już mam taki. Folię trzeba codziennie podlewać tutaj. Ale oczywiście najlepiej już ją przekopać, zrobić tutaj tą ścieżkę, żeby to, wiecie, nie... O, widzę, że i tam się co dostało. Oset? Mięta mi tu rośnie, proszę bardzo.
<laughs> No i trzeba ją robić. Chyba już, już ostatni sezon będzie, bo już o, taka z dziurami. Ostatni sezon folia. I tak ona jest czterosezonowa, wytrzymała. No nie wiem, ile ona wytrzymała. Siedem? Coś takiego. A jeszcze w tym roku ujdzie. Tam gdzie niegdzie się rwie opielaczka. No i co? Trzeba podlewać. Tutaj mam te, te krypy. Nie wiem, co w tym. Czy to jeszcze da radę na taką sałatę czy coś. Może i tak, ale w takich ja to nie lubię w takich, bo to wiecie, ziemia się ogrzewa i po prostu to wszystko szybko schnie. Chyba że z jakimś perlitem na przykład ziemię wymieszać, wiecie, taki co pochłania wilgoć, to może tak. Aczkolwiek to takich dla roślin ciepłolubnych, ponieważ to się szybko nagrzewa od słońca czarne. No i już tak fajnie roślinom nie jest. Także dobra, ja ech, dalej działam. Elmo, a żeś się wykopał dół, obtaczał się w piachu i jeszcze co zrobił? Co jeszcze, Elmo, zrobiłeś? Co Elmo zrobił? O. I w wodzie Elmo siedzi. Pięknie! Pięknie. Tak. Zostaw moją jasnotę. Jezus. Umyj się tutaj w tej wodzie. Umyj się. Słyszysz, Emuś? A dzisiaj sobie robię melisę, miętę, oregano i przytulię oczywiście. A może i pokrzywę zrobię. No. Kurdybanek jest. No ale głównie to dzisiaj sobie zaparzę.